Witam serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj ogłoszenie wyników do konkursu, który był niedawno przeprowadzony na moim kanale. I był to konkurs tylko i wyłącznie dla moich widzów, czyli każdy, kto subskrybował mnie do momentu ogłoszenia konkursu, mógł brać udział w tym konkursie. Oczywiście było parę osób, które chciało oszukać, ja to sprawdzałem wyrywkowo i tutaj jak gdyby subskrybowali mnie w tym samym momencie lub też w ogóle i pisali, że chcą brać udział w konkursie. Tak się nie robi, to jest nieładnie. Zanim ogłoszę jeszcze Wam tutaj dwóch zwycięzców, powiem, chciałem podziękować, kilka słów podziękowania dla hejtów i dla osób, które zaznaczały komentarze Wasze pod tym konkursem jako spam. Była tego naprawdę cała masa, także masa tych komentarzy była oznaczona jako spam, ale dziękuję Wam bardzo, że to robiliście, bo zrobiliście z siebie niezłych idiotów, ponieważ użyłem programu do losowania, który akurat ma to w dupie, czy komentarz jest zaznaczony jako spam, czy nie, także zarobiliście sobie roboty, ja nie musiałem tutaj męczyć się w ogóle, także gratuluję Wam serdecznie Waszej głupoty. Także to tyle, ja teraz ogłoszę oczywiście zwycięzców. Pierwszą osobą, która zwyciężyła i wygrywa główną nagrodę, czyli Max Payne 3 na Steama, jest to gift na Steama, jest to kolega Herlich. I drugim zwycięzcą jest kolega Karkwa 123, wygrywasz Assassina 1 i 2. Także skontaktujcie się proszę ze mną drogą priv na YouTube i później dogadamy się, w jaki sposób wyślę Wam te nagrody na Wasze konta Steam. Także tyle z mojej strony, bardzo dziękuję, pozdrawiam i do następnego razu.